Hej, witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku także Wam pokażę tego niby działającego haka do M S P. A więc tak, ten hak to, to się nazywa Kody do Movie Star Planet na V I P oraz Diamenty dwa tysiące szesnaście. No i tak, można go pobrać z takiej stronki. Wygląd to ma bardzo wiarygodny, taki jak na y, haka. A tutaj to właśnie widzę, że takie ten Starcoins i ten diamant tutaj co jest, no to że one są takie jakby na przykład na Pizapie odrysowane i wklejone, także ten hak to jest właściwie, można powiedzieć, że robiony w Paincie albo na Pizapie, albo na jakimś innym programie graficznym. No to opis to program Movie Star Planet Hack dwa tysiące szesnaście przeznaczony jest do włamywania się do bazy danych gry społecznościowej znanej jako Movie Star Planet. Jest stworzony po to, abyś mógł doładować za darmo usługi, które kosztują naprawdę dużo pieniędzy. No dobrze, to pobierzmy go. No i jeszcze tylko muszę Wam powiedzieć, że tutaj piszę, że serwis info jest usługą subskry-, subskrypcyjną, dzięki której użytkownik otrzymuje wiadomości zawierające przypomnienie o zbliżających się na najbliższe dni imieninach, dzięki czemu już nigdy nie zapomni, by złożyć życzenia swoim bliskim. A więc chyba, y, chyba ja nie chciałam pobierać nic, co jest związane y, o imieninach, pra-, imieninach, prawda? Ja chciałam przecież pobrać coś, y, tego haka. No to już jest pierwszy dowód na to, że jest on fejkiem. No i tak, koszt usługi to cztery dziewięćdziesiąt dwa złote brutto za każdy S M S. A miesięczne, a miesięcznie sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć złotych brutto. Czyli naprawdę dużo. I ja bym wolała naprawdę sobie kupić normalnego V I P a, a niż pobierać coś, no to co nawet nie jest hakiem, prawda? No i teraz trzeba będzie podać numer telefonu. No dobra, no to wpiszmy jak, byle jaki. No dobra. No to dobra, play powiedzmy. No fajnie. No to dobrze. No i teraz wracając do tego filmiku. Tutaj on doładowuje sobie to wszystko.
No i tak, i tutaj już jest kolejny dowód na to, że to jest fake. No a dlaczego? A więc tak, on to robił, jak była wielkanocna wyprzedaż i był ten zwierzak z Wielkanocy. A tutaj, po pierwsze, to nie jest V I P z Wielkanocy, zwierzak i, i ciuchy wcale się nie zgadzają z tym, żeby to było na Wielkanoc. No i tak, tutaj zaraz będzie następny dowód na to, że to jest właśnie fake. Hmm. Już wam pokazuję gdzie. Tutaj jest ta jego myszka, tak? Tutaj. No, no i jemu, jemu, jemu tutaj tą myszkę ucina. No, no, a chyba jak się tam daje myszkę, to nie powinno jej ucinać, tak? No i tutaj jest właśnie dowód na to, że to jest po prostu w, wklejone. No i, no i to jest po prostu zwykły fake. Ten cały hack. Więc ja, wam, ja bym wam nie radziła podawać numerów telefonu, ponieważ po prostu później będzie się bardzo dużo, bardzo dużo za niego zapłacicie. No i, no i w ogóle nie będziecie mieć tego haka. Jeszcze jedna sprawa taka, ponieważ wiele osób mi się pytało, czy głos, który jest na odcinkach, no to, to mój głos. No to odpowiedź jest taka, że tak, to jest mój głos, tylko że w realu to ja mam y, znacznie inny głos, ponieważ na odcinkach mi zmienia. I ja wiem doskonale, jaki jest na odcinkach, że jest taki ostry i nieprzyjemny i w ogóle, no ja wiem. No i właśnie, no to ja nie wiem, czemu mi tak zmienia, naprawdę nie wiem. No ale już co poradzić. No to by było na tyle w tym odcinku. I jeszcze porada, żebyście y, uważnie patrzyli, jeżeli na przykład w jakimś odcinku jest pokazany taki hak, ponieważ y, można się dopatrzyć wiele takich rzeczy, że związanych, że to jest właśnie fake. No to widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!